Dostrzeżone. Jeżeli chodzi o to słowo intrygowaliśmy, no, ja naprawdę chcę być tutaj, szczególnie w takim miejscu, pełen pokory, ale naprawdę przeciwko niczemu nie intrygowaliśmy. Jeżeli chodzi o sprawę lustracji, to ona została przeprowadzona. Później była na skutek nacisku bardzo wielu wybitnych działaczy solidarnościowego podziemia wprowadzona pewna zmiana, ale niezależnie od tego, czy zmiana by była, czy by nie była, to i tak Trybunał Konstytucyjny by to odrzucił. No, bez zmiany składu Trybunału Konstytucyjnego nie było możliwości przeprowadzenia lustracji. Jeżeli ja dzisiaj mówię, skorzystajmy z okazji zmian w Konstytucji i wprowadźmy taką zmianę, żeby Trybunał Konstytucyjny nie mógł zakwestionować lustracji, to mówię to o tym właśnie z tego powodu. Także ja naprawdę zapewniam pana i wszystkich państwa, że myśmy nie intrygowali w Trybunale, żeby yy, lustracja została zatrzymana, tylko poseł Mularczyk naprawdę bardzo twardo walczył tam o to, żeby Trybunał nie mógł zatrzymać lustracji. No ale Trybunał jest po prostu taki jest, jaki jest. Jeżeli chodzi o ochronę życia, to zgodnie z życzeniem ówczesnego marszałka Marka Jurka, cały klub, przy czym nie wszyscy zgodnie ze swoimi poglądami, poparł przedłożenie komisji. Ja chcę to przypomnieć, bo to jest bardzo często zakłamywane. Ja słyszę, czytam nawet w Gazecie Polskiej, że myśmy wyrzucili pana Marka Jurka z klubu. Otóż ja go nie tylko nie wyrzucałem, ale prosiłem, można powiedzieć, błagałem o to, żeby w tym klubie pozostał. No, on odszedł na mocy własnej decyzji. To mnie, nie ukrywam, boli, jeżeli nawet w organach takiej przyzwoitej prasy tego rodzaju twierdzenia można przeczytać. Czyli krótko mówiąc, sądzę, że po prostu pan jest w błędzie, to znaczy jest pan może nie najlepiej poinformowany. My zrobiliśmy w bardzo wielu dziedzinach sporo. No, proszę pamiętać, że mieliśmy stu pięćdziesięciu kilku posłów, mieliśmy bardzo trudnych sojuszników. No, samobroną na przykład pewnych spraw mających wymiar moralny, historyczny w ogóle się nie dawało załatwić. No i byliśmy ciągle pod naciskiem no, niezwykle gwałtownego ataku ze strony mediów i polskich, i w niemałej mierze także zagranicznych, co nam utrudniało działania i co i tak niechętny nam aparat państwowy jeszcze bardziej zachęcało do różnego rodzaju działań opóźniających, utrudniających, czy bywało, że wręcz dywersyjnych. Krótko mówiąc, wziąwszy to wszystko pod uwagę, naprawdę zostało zrobione bardzo, ale to bardzo wiele i tutaj przykład rozwiązania W S I, nikt przed tym nie zdołał tego przeprowadzić, jest jednym z bardzo wielu, bo ja bym tutaj mógł mówić naprawdę bardzo długo. Kilkakrotnie mówiłem po półtora czy dwie godziny o tym, co się zmienia w poszczególnych resortach, ile jest różnych zmian.
które są potrzebne, no, prezentując je resort po resorcie, bo to jest taka najprostsza, najbardziej przejrzysta metoda. I o różnych sprawach mówiliśmy głośno, o innych mówiliśmy cicho albo w ogóle, na przykład wielkie zmiany wprowadzone w aparacie fiskalnym przez ministra Banasia były w gruncie rzeczy w ogóle nieznane publicznie, a przyniosły wielkie usprawnienie tego aparatu. No one dzisiaj są cofane. Ta władza chce się ze wszystkiego wycofać. Ta władza chce przywrócić kształt stosunków w Polsce sprzed dwa tysiące piątego roku, czy nawet sprzed dwa tysiące trzeciego roku, sprzed afery Rywina. I to na przykład jeżeli chodzi o aparat finansowy, to jest bardzo wyraźnie widoczne, ale myśmy to zrobili i nie mamy magicznej możliwości, bo pan chyba tego oczekuje, żeby te zmiany były nieodwracalne. No, to nie jest tak, że w systemie demokratycznym można zrobić coś takiego, co jest zupełnie nie do odwrócenia, no chyba żeby stosować jakieś bardzo drastyczne metody, tylko że w demokracji, w kraju praworządnym takich metod stosować nie wolno i my się naprawdę z tego cieszymy i też jako ludzie przyzwoici, katolicy, takich metod byśmy na pewno nie stosowali, ale jest jednak tak, że W S I w jego kształcie sprzed dwa tysiące szóstego roku na pewno odbudować się nie da, chociaż elementy tego są odbudowywane. I trzeba będzie kolejnej próby, bo nasza była druga po próbie rządu Jana Olszewskiego. Przypomnę, że to był też nasz rząd, że to był rząd z naszego poparcia, że Jan Olszewski był naszym, pecowskim wtedy kandydatem na premiera, żeby to wszystko zostało przeprowadzone. Ja wierzę w to, że taka próba będzie i że będzie skuteczna. Czasem sobie nawet żartuję, że myśmy rządzili przeszło cztery razy dłużej niż Jan Olszewski, więc jeżeli po raz kolejny będziemy rządzić znów przeszło cztery razy dłużej niż ostatnio, czyli gdzieś na osiem czy nawet dziewięć lat, to już wtedy to wystarczy, żeby Polska się zupełnie zmieniła i to zmieniła na lepsze.
No cóż, oby tak było, panie premierze, dziękuję za tę pierwszą część naszego spotkania. E, Dziękuję studentom Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej za udział także i zapraszamy na rozmowę radiosłuchaczy do Radia Maryja po godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i też zapraszam, jeśli ktoś ma do mnie pytania, nawet takie ostre jak ten pan Roman, zawsze chętnie odpowiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.